Cześć, z tej strony Emil, a dzisiaj jest czternastego lipca, czyli Międzynarodowy Dzień Osób Niebinarnych. Z tej okazji chciałem złożyć wszystkim osobom, które mają dzisiaj swoje święto, serdeczne życzenia. Życzyć nam wszystkim, żebyśmy mogły, mogli e, żyć zgodnie z tym, e, kim jesteśmy i żeby nam nikt w tym nie przeszkadzał. E, jednak e, resztę tego filmu chciałbym skierować raczej do osób, które może nie wiedzą, czym jest niebinarność, albo chciałyby się czegoś więcej o tym dowiedzieć, e, sprecyzować to, co już wiedzą, posłuchać jakichś e, konkretnych doświadczeń osoby, która sama jest niebinarna. E, postaram się to podzielić na dwie części. Pierwsza będzie taka bardziej teoretyczna na temat tego, czym w ogóle jest e, niebinarność płciowa, a w drugiej opowiem trochę o tym, jak ja odkrywałem swoją niebinarność, czy jak ona się tak, nie wiem, może kształtowała. E, To też jest trudne do określenia. Także zacznijmy. Niebinarność w znaczeniu płci to jest taka tożsamość płciowa, która nie jest ani wyłącznie jednoznacznie żeńska, ani nie jest wyłącznie i jednoznacznie męska. Co to oznacza? Że w teorii niebinarna osoba to taka, która określa swoją płeć inaczej niż po prostu kobieta albo mężczyzna. Ta osoba może się identyfikować gdzieś pomiędzy tymi dwiema płciami, gdzieś zupełnie poza tymi kategoriami. Może identyfikować się z obiema naraz i jeszcze z jakimiś innymi jednocześnie. Może też mieć tożsamość i ekspresję płciową, która jest płynna i przechodzi z, ze stereotypowo męskiej do żeńskiej i, i w drugą stronę, albo z męskiej do neutralnej płciowo, a potem do kobiecej. No jest to po prostu takie pojęcie parasol, w którym mieści się naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy i często doświadczenie jednej osoby niebinarnej jest zupełnie nieprzystające do doświadczeń innych osób, które się pod tym parasolem mieszczą.
Mówię to, bo o ile kilka lat temu znalezienie informacji o niebinarności w polskojęzycznym internecie było moim zdaniem prawie niemożliwe, o tyle teraz coraz więcej takich informacji się pojawia, ale często niebinarność jest przedstawiona jako bycie pomiędzy płciami, czy, czy jako zupełne odrzucenie kategorii płci takiej psychologicznej czy kulturowej. I część osób niebinarnych to faktycznie dotyczy, ale to, to jest takie ujęcie sprawy, które dużą grupę jednak z tego pojęcia wyklucza. A jak mówię, niebinarność to jest takie parasolowe pojęcie. Można być osobą, która e, identyfikuje się z płcią przypisaną przy urodzeniu, e, ale nie do końca. I jakby to już łapie się na definicję niebinarności. I właśnie, skoro mówię o płci przypisanej przy urodzeniu, e, prawdopodobnie większość osób, które mówią o sobie jako osobach niebinarnych, takie są i tak się doświadczają, prawdopodobnie większość z tych osób y, powie też, że są osobami transpłciowymi, ponieważ ich tożsamość y, płciowa jest inna niż ta, którą im przypisano, stwierdzono przy urodzeniu. Y, To oczywiście znowu nie dotyczy wszystkich, ale dotyczy dużej grupy, także ważna informacja, można być osobą trans i być osobą niebinarną. Ja na przykład taką osobą jestem. Eee, tutaj chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, pewnie kojarzycie flagę osób trans, która ma trzy kolory: błękitny, różowy i biały. Ten biały pasek na środku to jest e, zgodnie z tym, co mówi twórczyni tej flagi, pasek symbolizujący osoby niebinarne. Dobra, tyle teorii, ale z czym to się je? Co to właściwie oznacza, że osoba jest niebinarna? Czy to znaczy, że wygląda androgenicznie, że ma cechy stereotypowo kobiece i stereotypowo męskie jednocześnie? Niekoniecznie. Często, kiedy mówi się o niebinarności, yy, miesza się pojęcia, bo czasami ludzie przedstawiają to tak, jakby osoba niebinarna musiała być koniecznie, um, koniecznie bardzo androgeniczna, bardzo właśnie gdzieś pomiędzy tymi kulturowymi wizjami płci, albo jeszcze na dodatek e, musiała być osobą interpłciową, czyli taką, która rodzi się z cechami biologicznie nie dającymi się zakwalifikować w żaden z tych binarnych wzorców.
E, a tymczasem osoby niebinarne mają bardzo różną ekspresję. Niektóre są e, inter, niektóre nie są. I chciałbym was bardzo uczulić na to, że płeć w sensie biologicznym, e, płeć fenotypowa, fizyczna, to jest jedna sprawa. Tożsamość płciowa, czyli to, kim się czujemy, to jest druga sprawa. A to, w jaki sposób em, em, jakoś em, pokazujemy swoją płeć innym, czyli jaką mamy ekspresję płciową, jaką mamy fryzurę, jak się ubieramy, w jaki sposób mówimy, jakich używamy zaimków i form czasownikowych, to jest jeszcze trzecia, zupełnie inna sprawa. Niebinarność dotyczy tylko tego środkowego pojęcia, czyli naszej tożsamości płciowej. Nie wiąże się koniecznie z interpłciowością, ani nie musi oznaczać androgenicznego sposobu bycia. Um, dobra, myślę, że nie naplątałem jakoś <laughs> bardzo. Jeżeli tak, to proszę, żebyście komentowały, komentowali poniżej i postaram się wyjaśnić, o co mi chodziło. Um, teraz powiem parę słów o tym, jak ja dochodziłem do tego, że jestem osobą niebinarną. Kiedy byłem bardzo małym dzieckiem, takim kilkuletnim, zupełnie nie myślałem o świecie w kategoriach płci. Szczerze mówiąc, była mi ona zupełnie obojętna i nie pamiętam też nigdy, żebym ja miał jakieś takie wewnętrzne poczucie, że jestem osobą danej płci. Eee, miałem pewnie jakieś sześć siedem lat, kiedy bardzo często się zdarzało, że jakieś obce osoby na ulicy mówiły w moim kierunku: ojej, jaki śliczny chłopczyk. Eee, zwykle się to kończyło tak, że jakaś e, dorosła osoba z mojej rodziny e, poprawiała, mówiła, że nie, to nie jest chłopczyk, to jest dziewczynka. Ja wtedy zupełnie nie rozumiałem, o co chodzi, nie robiło mi to żadnej różnicy, e, ale jakby wtłaczało mi do głowy, że jestem tą dziewczynką i muszę się nią czuć. E, przez bardzo, bardzo długi czas e, nie miałem też problemów z tym, żeby na przykład bawić się z kolegami, grać z nimi w piłkę, chodzić z nimi po drzewach. Na szczęście nikt mi nie wbijał do głowy, że dziewczynki tego nie robią. I na szczęście do pewnego momentu y, moi koledzy byli y, na takie zabawy z dziewczynkami y, otwarci.
To się niestety skończyło jakoś na przełomie podstawówki i gimnazjum, co było dla mnie bardzo dużym ciosem, bo w gronie koleżanek nie mogłem się odnaleźć jeszcze bardziej. I jednocześnie zacząłem fizycznie dojrzewać, co bardzo, bardzo mocno negatywnie przeżyłem. A dzisiaj wiem, że to, co wtedy czułem, to była po prostu fizyczna dysforia. Wtedy myślałem, że po prostu wszyscy tak mają, że dojrzewanie jest po prostu nieprzyjemne i że to przejdzie. No, niestety nie przeszło. Wprost przeciwnie, z każdym rokiem, miesiącem, nawet dniem stawało się to dla mnie coraz trudniejsze do, do przeżycia i coraz bardziej niewygodnie w tym się czułem. Niestety do momentu chyba końca liceum, czy może pójścia na studia, nie jestem pewien, ale to tak mniej więcej osiemnaście dziewiętnaście lat. E, Nigdy nie zdarzyło mi się trafić na e, żadną informację o osobach e, niebinarnych, właśnie niebinarnych, które e, decydują się na jakąkolwiek formę tranzycji, zwłaszcza medycznej tranzycji. E, Przez bardzo, bardzo wiele lat, jak trafiałem na artykuły o, wtedy to się pisało o transseksualistach i transseksualistkach, obrzydliwe pojęcia swoją drogą. I czytałem o tym, jak te osoby chcą być płci przeciwnej, nienawidzą wszystkich cech swojego ciała, które są związane z tą płcią przypisaną. I jak bardzo, bardzo te osoby czują się hetero. A za każdym razem jak na takie rzeczy trafiałem, to miałem takie poczucie, nie, to na pewno nie jest o mnie, jakby to mnie nie dotyczy. I dopiero kiedy trafiłem na jakiś artykuł, który e, mówił o osobach agenderowych i, i o niebinarności właśnie, poczułem, że pstryk, coś mi kliknęło, ale nie byłem wtedy przekonany, że to jest w ogóle możliwe, żebym ja taką tranzycję zrobił i, i, i w ogóle po co, i może mi jeszcze przejdzie. Miałem strasznie, strasznie dużo e, takiej uwewnętrznionej transfobii i, i ignorancji w tym temacie, co prawdopodobnie <laughs> dotyczy dużej części osób niebinarnych w Polsce, bo wychowujemy się, a przynajmniej wychowywaliśmy do niedawna w przekonaniu, że, że transpłciowość to, to choroba i że tak naprawdę osoby transpłciowe są tylko binarne i tylko heteroseksualne. Um, No dobrze, miałem te powiedzmy dziewiętnaście lat, kiedy pomyślałem sobie, aha, ja chyba jestem osobą agenderową, bo nie mam wewnętrznego poczucia płci, e, funkcjonuję sobie w tej żeńskiej, bo tak mi ją po prostu przypisano, ale nie do końca się w niej dobrze czuję. E, ja, ale też nie czułbym się dobrze w męskiej. E, tak w tamtym momencie myślałem i tak myślę do dziś, ale przez parę kolejnych lat coraz bardziej, coraz mocniej e, doskwierała mi taka czysto fizyczna dysforia. I w pewnym momencie, myślę, że mając jakieś dwadzieścia cztery, pięć lat, e, poczułem, że jestem pod ścianą, że, że muszę coś z tym zrobić. A z jednej strony źle się czułem z funkcjonowaniem jako kobieta, z drugiej strony bardzo, bardzo nie chciałem a, wpisywać się w... Po pierwsze wpisywać się w patriarchalne wzorce męskości, po drugie być jednoznacznie odbierany jako mężczyzna, bo moja tożsamość nie mieściła się ani w jednej, ani w drugiej kategorii i do dzisiaj się w nich nie mieści. E, ale pomyślałem, że rachunek zysków i strat jest taki, że mam do wyboru albo funkcjonować tak, jak funkcjonuję teraz i, i być przypisywanym do płci, której nie jestem, czyli być uznawanym za kobietę, albo spróbować coś z tym zrobić, z tym, co fizycznie czuję, że jest nie tak, czyli na przykład z moim głosem, z y, tym, co mam na klatce piersiowej, y, i być przypisywanym do płci, której nie jestem, czyli męskiej. Um, pomyślałem sobie, że tak naprawdę nic nie ryzykuję, bo, bo może być tylko gorzej. Byłem w tamtym momencie też przekonany, że będzie mi bardzo trudno znaleźć w Polsce lekarza, który na jak, jakieś wspomnienie o niebinarności nie odeśle mnie z kwitkiem. Na szczęście się udało. Znalazłem lekarza, doktora Grabskiego, który przyjmuje w Krakowie, więc nie musiałem nawet nigdzie jeździć, który słysząc o tym, że moja tożsamość nie jest binarna, nie skreślił mnie i, i nie powiedział e, proszę sobie iść i, i, i jakby żyć tak, tak jak pani żyje, tylko mogłem z nim naprawdę szczerze o tym porozmawiać.
I w pewnym momencie już e, kilka miesięcy na testosteronie e, poczułem, że to była naprawdę dobra decyzja. E, nadal sytuacje, kiedy ludzie mnie genderują, zwłaszcza kiedy to robią bardzo mocno i wciskają mnie w jakieś e, genderowe, męskie, patriarchalne, maczystowskie wzorce, to są sytuacje, które robią mi jakąś krzywdę i w których ja nie czuję się zupełnie komfortowo, ale czuję się dużo bardziej komfortowo we własnym ciele. E, nie wiem, czy mógłbym poradzić jakiejkolwiek osobie trans, e, która jest osobą niebinarną i ma dysforię, żeby podjęła taką samą decyzję jak ja, ale myślę, że bardzo warto taką, e, e, taką opcję w ogóle rozważyć. I że po pierwsze, jeżeli nie czujecie się z tym pewnie, to wcale nie, nie macie obowiązku komukolwiek e, się z tego tłumaczyć, nawet lekarzowi. E, po drugie, to, że czujecie się osobą niebinarną, że nią jesteście, e, nie oznacza, że musicie mm, prezentować się w jakiś określony sposób. E, ja tak naprawdę przez większość czasu jestem w tym momencie odbierany jako binarny i na dodatek heteroseksualny mężczyzna, którym nie jestem. Ale to nie jest mój obowiązek, żeby tłumaczyć wszystkim ludziom wokół, że to nie jest prawda, albo żeby im cokolwiek udowadniać. Czasami sobie myślę, że jestem trochę w takim klinczu, bo w momencie, kiedy zachowuję się w sposób, który jest bardziej stereotypowo żeński, który w jakiś sposób właśnie wchodzi w tą żeńską ekspresję płci, jestem narażony na to, że ludzie właśnie będą mnie traktować jako kobietę i, i to mi bardzo źle zrobi, ale z drugiej strony czuję, że też mm, nie mam takiej wolności ekspresji tej stereotypowo, podkreślam, stereotypowo żeńskiej y, strony mojej osobowości, ekspresji, y, z którą ja sam ze sobą osobiście czuję się okej. Tylko osoby, które postrzegają mnie e, e, jako mężczyznę, Jako transpłciowego mężczyznę, e, jakiekolwiek e, rzeczy związane z kobiecością e, traktuję jako zaprzeczenie mojej tożsamości. E, I z jednej strony chciałbym sobie tak czasami trochę bardziej mm, może podyskutować e, z tymi społecznymi normami, a z drugiej strony to jest po prostu czasami wykańczające. E, nie wiem. Chyba na tym skończę, bo wydaje mi się, że e, o ile pierwsza część była w miarę spójna, to w tej się trochę zamotałem. E, mam nadzieję, że ten materiał e, może będzie edukacyjny dla osób, które chciałyby się dowiedzieć, co to jest niebinarność. E, że może ktoś nauczy się, że osoba niebinarna i to osoba, która podjęła się medycznej i prawnej tranzycji, może wyglądać w taki sposób, może używać binarnych e, form e, genderowych, może mieć binarną płeć w dowodzie, bo w Polsce nie da się inaczej. E, I że my po prostu chcemy sobie spokojnie być. Nie chcemy e, nikomu <laughs> niczego udowadniać. Może niektóre osoby chcą, ale jakby tak ogólnie jako cała grupa po prostu jesteśmy. Po prostu chcemy korzystać z naszych ludzkich praw tak jak wszyscy inni i chcemy, żeby nam w tym nie przeszkadzano. Nie zamierzamy e, wykasować płci, nie zamierzamy przerabiać e, płciowych dzieci na małe, niebinarne transiątka. Spokojnie. Nie mamy takiego celu. Chcemy po prostu żyć. No i chyba na tym skończę. Mam też taką cichą nadzieję, że jakieś inne osoby niebinarne na różnych etapach swojego życia, na różnych etapach tranzycji albo niezdecydowania się na nią, poczują, że ktoś w tym materiale mówi też trochę o ich doświadczeniu i do nich. Dzięki. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji Międzynarodowego Dnia Osób Niebinarnych. Cześć!